Dziewczyny, w co mam się ubrać? Neonowo, żeby widziała mnie z daleka? A może coś mrocznego i groźnego, żeby się mnie przestraszyła? Neonowo, żeby cię zobaczyła z daleka. Floryda, moja intuicja mi podpowiada, że ona jest bardzo zła. Mysz, nie martw się, nie wiesz, co potrafię zrobić, kiedy jestem zła. Tak, okropnie się zachowuje, tak krzyczy. Cześć, Dora i Nora przyszły. Co? Kto je wezwał? Dziewczyny, co wy robicie tu o tej porze? To ja je zaprosiłam. Przepraszam, myślałam, że się przydadzą. Wiemy, co zrobimy. Sprawimy, że moce Gwen znikną. No, osłabną. Dziewczyny, nie prosiłam was o pomoc. To tylko w razie W. Zaufaj im, Floryda. Potrzebuję świec i to szybko. O, zapowiada się ciekawie. Co one robią? Nora to czarownica, wie co robi. To kilka świec, tylko się pospieszcie, bo muszę się przygotować na pojedynek z Gwen. Siły przyjdźcie, siły pomóżcie. Co ona robi? Wzywa siły, czego nie rozumiesz? Wszystko gotowe, usiądźcie w kręgu i złapcie się za ręce. Wiesz co, mysz? Następnym razem tego nie rób, to nie jest fajne. Rób to, co mówią. Siły przyjdźcie, siły pomóżcie. Nora, siły tu są. Oh my god, co tu się dzieje? Gwen tak rozboli kieł, że nie będzie mogła rozprawić się z Florydą. Oh my god, biedna Gwen. Ból zęba jest okropny. Siły nie zawiedźcie, siły pomóżcie nam. Teraz razem, dziewczyny. Siły nie zawiedźcie, siły pomóżcie nam. Siły nie zawiedźcie, siły pomóżcie nam.